Nie dzwoń na Steama, bo ci kurwa wyjebie. Bo zaraz ci DDoSa wypierdolę na internet i się skończy, kurwa, gołąb jebany. Zaraz się skończy, kurwa. Odpalę Wiresharka, protokół Classic Stun i ci DDoSa wykurwię na internet i się skończy. Przez tydzień, kurwa, nie będziesz mógł funkcjonować w internecie, kurwa. Nie dzwoń. Ty, obiecuję, jeżeli jeszcze raz zadzwonisz, to wstaję i walę ci DDoSa, kurwa, na tydzień. Obiecuję ci to, kurwa. Zadzwoń jeszcze raz i napierdalam ci DDoSa. Obiecuję ci to, kurwa. Jeżeli jeszcze raz zadzwonisz, kurwa. Jeżeli jeszcze raz zadzwonisz, to nakurwiam ci taką siłę, że przez tydzień, kurwa, nie będziesz, kurwa, e, funkcjonował. Czaisz? Dobra, kurwa, gnoju jebany. Szmato pierdolona. Nie będziesz mnie, kurwa, gnoju wkurwiał. Ja tu, kurwa, siedzę, gdzie jest myszka? Kurwa, oczywiście mi myszka się rozłączyła, ty. Myszka mi nie działa, ty. Dobra, już działa chyba. Kurwa, myszka mi nie działa. Gdzie jest kursor? Myszka mi nie działa. Jebane gówno. Co jakiś czas mi się wyłącza. Dobra, działa już. Okej, dobra. Już działa. Dobra, przejebałeś sobie, gościu, kurwa, wszystko. Chodź, pogadamy. Powiedz mi, co... Powiesz mi, co masz, kurwa, za problem. Pytam się. Zaraz siebie, kurwa, zapytamy. Zaraz się zapytamy go, kurwa, co ma za problem. Jaki masz, kurwa, gościu, problem? Pytam się. Co to jest?
S H A K Y wstawaj, nie bądź leć po tą flaszkę trzy złote.
Pytam się, jaki masz problem. No, dzwoń. Odbierz. Odbierz, kurwa, szmato. Powiedz mi, jaki masz problem, kurwa, się pytam. Pytam się, jaki masz problem, kurwa.
Halo, halo, siemano dziku, lecz po flachę kurwa raz.
Pytam się, jaki masz, kurwa, problem.
Ja żaden, pozdrawiam Marcin.
Dobra, to wypierdalaj, kurwa. Pytałem się, kurwa, raz. Jaki masz, kurwa, problem?
Dobra, czy ta pierdolona myszka przestanie się zacinać? Czy ten Wireshark się przestanie zacinać? Dobra, ty też lecisz, kurwa, zaraz. No loguj się, kurwa, szmato. Kurwa, komputer zajebany się laguje. Jak dziwka w Roksie. Przestanie się, kurwa, ten komputer zacinać, czy nie? Jakie to on miał I P? No i kurwa lecisz, gościu. I teraz kurwa pyk. Protokół damy sobie N T P. Send attack. No i elo, kurwa, atak leci DDoS, kurwa, na ciebie. Za to, że mnie wkurwiasz. Nie będziesz mi się panoszył, kurwa, tutaj. Jak mówię, kurwa, nie, to jest kurwa nie. Jebany, kurwa, Wireshark się jeszcze zacina. Będzie mi szmata denerwować. Gdzie jest Wireshark? Wypierdalaj, programie zajebany, kurwa. Albo się nie zacinasz, albo się zacinasz, kurwa, gnoju. Kurwa. Mówię, kurwa, nie zacinaj się, to się zacina. Ile, kurwa, mi procesor zrzuca? Co, zakurzony komputer jest, że mi, kurwa, laguje, czy jaki chuj? Wszystko działa normalnie. Kurwa mać twoja. Zajebana. No i chuj.